Witam serdecznie. Zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się w umyśle, kiedy rodzi się uzależnienie? To nie jest, wbrew pozorom, prosta kwestia siły woli. To o wiele bardziej skomplikowane. To sieć psychologicznych mechanizmów. Dzisiaj wyruszymy w podróż do wnętrza umysłu, żeby zrozumieć te procesy, które napędzają jedno z najtrudniejszych ludzkich doświadczeń. No właśnie, dlaczego tak trudno jest po prostu przestać? To pytanie zadaje sobie chyba każdy, kto w jakikolwiek sposób zetknął się z uzależnieniem. I odpowiedź wcale nie leży w sile charakteru. Leży głęboko w naszym umyśle, w pewnych niewidzialnych pułapkach, które tworzą potężny cykl, z którego niezwykle ciężko jest się wydostać. Okej, oto nasz plan. Zaczniemy od samych podstaw, czyli czym w ogóle są te mechanizmy. Potem przyjrzymy się dwóm głównym silnikom napędowym, nagrodzie i unikaniu. Dalej wejdziemy w pułapki umysłu, czyli kojarzenie i przekonania. Spojrzymy też na szerszy kontekst, geny i otoczenie. A na koniec, co najważniejsze, zobaczymy, jak cała ta wiedza staje się kluczem do skutecznego leczenia. Dobrze, to od początku. Czym więc dokładnie są te psychologiczne mechanizmy? Zanim pójdziemy dalej, ustalmy wspólne, solidne fundamenty. Kluczowe jest tutaj słowo wewnętrzne. Mówimy o czymś, co dzieje się w środku nas. To nie są jakieś siły zewnętrzne, które nas do czegoś zmuszają. To nasz własny system, nasze myśli, emocje i motywacje staje się silnikiem, który napędza i, co gorsza, podtrzymuje cały cykl uzależnienia. Warto od razu zaznaczyć, że uzależnienie to nie jest jeden prosty mechanizm. To cała skomplikowana sieć powiązań. Zaczynając od chemii w naszym mózgu, przez wyuczone nawyki i schematy myślenia, aż po nasze geny i presję otoczenia. Zobaczmy, jak te wszystkie elementy składają się w jedną, naprawdę potężną całość. U samych podstaw tego wszystkiego leżą dwa niezwykle potężne silniki, które napędzają w zasadzie każde nasze działanie. Mówię tu o dążeniu do nagrody i potrzebie unikania bólu. W uzależnieniu te dwie siły osiągają swoje absolutne ekstremum. Wszystko zaczyna się od nagrody. Substancja dostaje się do organizmu i bach! Zalewa mózg dopaminą, czyli tym chemicznym sygnałem przyjemności. To jest potężne uderzenie euforii, które mózg natychmiast koduje jako coś absolutnie fantastycznego, wartego powtórzenia. I w ten sposób rozpoczyna się pogoń. Ale ta pogoń za przyjemnością to zaledwie połowa historii. Równie potężna, a może nawet potężniejsza, jest potrzeba ucieczki. Ucieczki od bólu, lęku, stresu. Substancje stają się takim szybkim sposobem na wyciszenie tego wszystkiego. Stają się wyuczoną, choć pozorną strategią unikania cierpienia. Mamy więc do czynienia z taką niezwykle silną dynamiką kija i marchewki. Z jednej strony przyciąga nas obietnica euforii, to dążenie do przyjemności, z drugiej odpycha nas wizja dyskomfortu, więc uciekamy. Kiedy te dwie siły działają razem, tworzą niemal nierozerwalną pętlę.
Ale te dwa silniki napędowe to jeszcze nie wszystko, bo nasz umysł sam zaczyna budować wokół nich potężne rusztowanie. Całą sieć skojarzeń i przekonań. I to właśnie te mentalne pułapki zamieniają zwykłe pragnienie w nieodparty przymus. To jest klasyczny proces uczenia się przez skojarzenia. Nasz mózg po prostu łączy kropki. Konkretne miejsce, jakaś osoba, a nawet pora dnia nagle zaczynają oznaczać nagrodę. Z czasem sama myśl o tym miejscu czy sytuacji wywołuje potężny głód. To działa jak taki automatyczny przełącznik w głowie. I na to wszystko nasz umysł nakłada całą historię. Zaczyna tworzyć przekonania w stylu potrzebuję tego, żeby w ogóle funkcjonować, albo po ciężkim dniu po prostu mi się to należy. Jednocześnie, co ciekawe, staje się mistrzem w racjonalizowaniu, czyli w tłumaczeniu i umniejszaniu tych wszystkich negatywnych skutków. Wiele osób ma trudności z radzeniem sobie z trudnymi emocjami. I wtedy substancje stają się takim pozornym rozwiązaniem, szybkim, łatwym plastrem na ból. To jest wyuczona droga na skróty, która niestety w rzeczywistości prowadzi donikąd. Jedynie maskuje prawdziwy problem, nie rozwiązując go. No dobrze, ale to, co dzieje się w umyśle, nigdy nie istnieje w próżni. Musimy teraz trochę oddalić obraz, żeby zobaczyć szerszy kontekst. A tym kontekstem są nasze geny i otoczenie, w którym po prostu żyjemy. Nasze środowisko niezwykle mocno kształtuje nasze wybory. Presja rówieśników, kultura, która wręcz normalizuje pewne zachowania, a nawet sama fizyczna dostępność substancji. To wszystko tworzy warunki, które mogą, ale nie muszą, sprzyjać rozwojowi uzależnienia. Nie można też oczywiście ignorować biologii. Niektórzy z nas startują z pewną genetyczną podatnością, która po prostu zwiększa ryzyko. Co więcej, długotrwałe używanie substancji fizycznie przebudowuje nasz mózg. Wzmacnia te ścieżki neuronalne, które są odpowiedzialne za przymus i głód. No dobrze. Skoro rozumiemy już te wszystkie mechanizmy, od tych wewnętrznych po zewnętrzne, to pojawia się najważniejsze pytanie. Co z tym wszystkim zrobić? Jak ta wiedza przekłada się na skuteczną pomoc i leczenie? I to jest właśnie sedno sprawy. Zrozumienie. To jest absolutnie pierwszy i najważniejszy krok do odzyskania kontroli. To jest wiedza, która pozwala, mówiąc wprost, nazwać wroga, zidentyfikować te wszystkie pułapki i świadomie zacząć budować nowe, zdrowe strategie radzenia sobie z życiem. I właśnie dlatego najskuteczniejsze formy terapii celują prosto w te mechanizmy. Terapia poznawczo-behawioralna na przykład pomaga przeprogramować te destrukcyjne myśli i skojarzenia. Terapia motywacyjna buduje wewnętrzną siłę, by walczyć z tą pętlą nagrody i unikania. A grupy wsparcia? One tworzą nowe, zdrowe otoczenie. I na koniec zostawiam jedno pytanie do przemyślenia. Granica między naprawdę silnym nawykiem a uzależnieniem bywa niezwykle cienka i płynna. Ale zrozumienie tych wszystkich mechanizmów, które dzisiaj omówiliśmy, pozwala nam o wiele lepiej dostrzec ten moment, ten moment, w którym to my przestajemy kontrolować nawyk, a on zaczyna kontrolować nas.